Poleciałem do Hiszpanii, ale co ja tutaj robię?
Od dziecka interesuję się piłką, uwielbiam oglądać mecze i realizować trudne wyzwania.
Wpadłem na pomysł, aby napisać do 50 piłkarzy z tej ligi, aby się z nimi spotkać. Umówmy się, jest to bardzo trudne zadanie, ale chcę się z nimi spotkać, wejść na trening i z nimi porozmawiać.
W przeszłości zdobywałem już autograf Busquetsa, Comana, Alby, Oblaka czy Roberta Lewandowskiego.
Ale dlaczego przyleciałem do Hiszpanii?
Na TikToku dodałem film, w którym zrobiłem głosowanie, gdzie mam polecieć. Wybraliście Hiszpanię, na którą oddaliście ponad 31 tysięcy głosów.
Stwierdziłem, robimy to. Wybrałem dokładny kierunek Katalonia. Od dziecka jestem kibicem FC Barcelony i będę chciał tutaj spotkać się z piłkarzami, pójść na ich treningi, obejrzeć mecze i zdobyć przede wszystkim ich autografy. W Katalonii są trzy mocne drużyny: FC Barcelona, Girona i Espanyol.
Napisałem do 50 zawodników. Przez kilka dni nikt nie odpowiadał. W tym samym czasie kupiłem bilety i zarezerwowałem hotel. Kilka dni przed wylotem odpisała mi pierwsza osoba, która jest związana z FC Barcelona. Zagwarantowała mi, że się ze mną spotka i spędzimy z nią dzień.
Proszę Państwa, 2:30, lotnisko Modlin, lecimy do Barcelony. Jest. Przedstawimy.
Siema, jestem ja.
Mati.
Niewyspany Mati.
Matiego mogliście poznać już w Katarze i leci z nami do Hiszpanii. Nasz lot trwał 3 godziny i dolecieliśmy bezpiecznie.
Barcelona, Barcelona, witamy, wylądowaliśmy, a to oznacza, że pierwszy cel wynajęcie samochodu i dzisiaj śmigamy od razu na ośrodek treningowy Barcelony.
Hala Madrid.
Robimy fotę z młodym, a tam jakaś pani w tle. Ej, to chyba piłkarz.
<laughs> Barcelony.
Dobrze gram, serio.
<laughs> Czy to Robert Lewandowski?
Barcelona, Barcelony.
Naszym pierwszym zadaniem było odebranie samochodu.
Jesteśmy w Barcelonie, będziemy tutaj przez 7 dni, kręcimy 8 filmów i idziemy odebrać furę, bo ona będzie niezbędna do tego, żeby pojechać dzisiaj jeszcze na ośrodek treningowy FC Barcelony i ewentualnie zdobyć autograf od któregoś piłkarza, ale dzisiaj nie musi to się udać. Chcemy zobaczyć, jak piłkarze wyjeżdżają, mamy też odpowiednią taktykę na to, więc idziemy po auto.
Już pierwsze palemki widzę.
A jak?
Macie takie w Warszawie? No jest jedna taka, stoi na środku od kilku lat.
Stoi w Warszawie jedna tak od kilku lat, nie? To jest kilka dziesiąt, set. No.
Tysięcy.
Wszystko idzie sprawnie, samochód jest zarezerwowany, więc zaraz bierzemy kluczyki i śmigamy na ośrodek treningowy Barcelony. To jest nasze autko Fiat. Myśleliśmy, że dostaniemy Fiata 500, ale dostaliśmy Fiata 5000 chyba, bo jest większy od Fiata 500, nie? Już przez chwilę myślałem, że to nam wetknęli, bo nie było naszego Volkswagena Polo. Myślałem, że tym będziemy jechać, ale tutaj zobaczcie. Piękny Fiat 500 Sport, ale on będzie śmigać. Patrzcie. Przywitaj się. O, zobacz, zaświecił.
Wpakowaliśmy bagaże do naszej bestii i ruszamy na centrum treningowe Barcy, które znajduje się na obrzeżach Barcelony.
Dojechaliśmy na ośrodek treningowy FC Barcelony. Tak naprawdę wylądowaliśmy, wypożyczyliśmy samochód i od razu przyjechaliśmy, bo wiemy, że rano mają trening. Oni już tutaj wchodzili około godziny 9, nam mówił taki ziomeczek, co już tutaj czekał rano. Mamy tutaj koszulkę FC Barcelony Roberta Lewandowskiego. Na niej będę chciał zdobyć autograf lewego albo z przodu innych piłkarzy Barcelony. Dzisiaj można powiedzieć, że będzie nawet ciężko, bo chcemy zobaczyć, jak oni tutaj funkcjonują. Jest też dzień przed meczem,
Chcemy zobaczyć, jak oni wyjeżdżają, jak będą jeździć, czy się będą zatrzymywać i za kilka dni tutaj wrócimy już z konkretnym planem, żeby zdobyć autografy. Też piszemy do nich wiadomości, żeby się z nimi złapać, więc zobaczymy, jak to będzie. Pod centrum treningowym czekało sporo fanów i nagle spotkaliśmy dziewczynę z Polski.
Siedzimy sobie z Matim na ławce. Podchodzi nagle, widzę, w sensie widziałem, że podchodzi kibicka FC Barcelony i my sobie gadamy, siedzimy i nagle pytanie za pleców, wy jesteście z Polski? I proszę bardzo, twoje imię jeszcze raz?
Cześć, Emilia.
Emilia. Emilia przyleciała skąd?
Z Katowic.
Z Katowic. Jeszcze wczoraj mówiła, że filmy oglądała i patrzyła sobie, jak te autografy zdobywać.
Tak.
My też będziemy polować. Rozumiem, że na lewego polujesz?
Oczywiście.
Ale pokaż to, co masz, to jest naprawdę mocne. Gündogan, sam bym chciał autograf. A jak zdobyłaś autograf Gündogana?
On się właściwie zatrzymywał wszędzie, gdzie ktoś stał po prostu.
Co ty gadasz?
Podbiegliśmy trochę i właśnie byłam z dwoma takimi innymi chłopakami jeszcze. I się Tak, z Polski.
To jest Polski? Okej.
I się właśnie zatrzymywał.
Zarąbista akcja. W ogóle dużo osób z Polski też zauważyłem, przyjeżdża tutaj na mecze Barcelony zdobywać autografy, więc super, super opcja. A my czekamy, jak piłkarze skończą trening, bo też będziemy polować na autograf.
Niespodziewanie z treningu wyjechał pierwszy zawodnik FC Barcelony, którym jest Argentyńczyk Pocho Roman.
Gracias, buen día.
Tak, no. And one photo? Oh, one second. Sorry. Oh. Second. Thank you, good luck. Pierwszy autograf zdobyty, co prawda jest to zawodnik Barcelony Athletic B, ale jest to Pocho Roman, zawodnik, który jeździ także na zgrupowanie Argentyny, więc to jest młody talent. Może kiedyś też będzie kluczowym zawodnikiem FC Barcelony. Zaraz w ogóle zobaczę, jakie on ma statystyki na Flashscorze. No, zawodnik Barcelony B, 6 meczów zagrał w tym sezonie. No ale dobra, wiecie, trenuje, gra. On chyba może mieć kontuzję, bo on jako jedyny wyjechał, więc wcześniej mógł mieć trening. Sprzątają ulicę, to je gwiazdy wyjeżdżają, tutaj musi być dywan czerwony, wiecie, o co chodzi.
Kiedy z Matim nagrywaliśmy TikToka, podjechał kolejny piłkarz.
Who is this?
Rafinha. Rafinha.
O.
No i Rafinha podjechał właśnie, no widzieliście, byliśmy blisko zdobycia tego autografu, niestety się nie udało.
Prawie nie przejechał.
Co?
Prawie nie przejechał.
Odeszliśmy teraz od głównej bramy, którą wjeżdżają piłkarze. Proszę Państwa, La Masia, jest tutaj kilka boisk treningowych. Tam trenuje wielu młodych zawodników, którzy pewnie w przyszłości będą grać w Europie. Obok tego obiektu znajduje się stadion imienia Johana Cruyffa. To jest tamten obiekt i tam swoje mecze rozgrywa żeńska drużyna, ale także Barcelona Athletic B.
Czyli drużyna, w której gra Pocho Roman.
A ja dodam, że Rafinha mnie prawie potrącił samochodem. <laughs> Także fajnie.
Mati poszedł się odlać. To jest niesamowite, nie? Ale podjechał Laporta, nie? Podpisał mi koszulkę i zrobiłem z nim zdjęcie. Sorry, nie zdążyłem nagrywać. Coś tam telefonem starałem się śmigać, ale no macie zdjęcie. Tak to wygląda. Udało się zdobyć autograf. Widziałeś fotę z wujkiem, Laportem?
Widziałem, no jak szef wyszedł, co powiem.
Wystawił sobie łapę, zimny łokieć.
Mówię, było TikToczka z nim nagrać takiego fajnego.
Zaprezentuj.
Nie.
A ile nie spałeś?
Ile spałem? Nie. Ile nie spałem?
No właśnie, <laughs> właśnie o to chodzi.
Ile nie spałem? 25, no 26 godzina idzie. To wszystko
A która jest godzina?
11:36.
Elegancko.
Ale jak widać, forma jest. Nie chce mi się spać. Wypiliśmy jakiegoś dziczka, czy tam energetyka.
Ty nie ma dzików, stary, co ty gadasz? Tutaj możecie zaobserwować na górze koszulki jest autograf pana Laporty i w ogóle mam bardzo podobny autograf do lewego. Tak samo się zaczyna, ale inaczej się kończy. Tutaj jest coś takiego, nie? Jakby tego nie było, to śmiało mógłbym powiedzieć, że tutaj lewy się podpisał. No ale widzieliście, że jest to ktoś inny. Czekamy na kolejnych graczy, potem jedziemy na Camp Nou. Dostałem właśnie potwierdzenie, że jutro wejdziemy na trening najlepszej drużyny La Liga. Naprawdę to jest przemocne. Dostałem wiadomość tutaj od osoby, która jest związana z klubem. Zobaczymy trening, spotkamy się z piłkarzami. Może uda zdobyć się także autograf, więc generalnie będzie to coś na pewno mocnego. Dostałem tutaj wiadomość, że podrzuci mi dzisiaj jeszcze szczegółowe informacje. No i to zobaczycie w kolejnym filmie, który pojawi się za kilka dni, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby tego nie przegapić.
Kiedy czekaliśmy na zawodników, postanowiliśmy pójść na tył ośrodka i tam zobaczyliśmy trening, ale FC Barcelony B.
Przyszliśmy tutaj z tyłu jeszcze obiekt, jak widzicie, tutaj trenuje chyba Barcelona B. Zrobiliśmy kilka nagrań. Spoko, szukamy tutaj, czy jest w ogóle dostęp do pierwszej drużyny.
Dostępu nie znaleźliśmy, ale dostaliśmy informację, że skończył się trening, więc zaczynamy polowanie na autografy.
Jak widzicie, już trochę kibiców się tam na miejscu zebrało, ale my odchodzimy, robimy taktykę takiego w Miami. Po cichu poszliśmy, nikt chyba za nami na razie nie idzie. Idziemy na skrzyżowanie ze światłami. No po prostu tam piłkarze będą się zatrzymywać. W ogóle to jest nasz pierwszy dzień, nie? Realizujemy to, potem pojedziemy jeszcze na Camp Nou. Kilka ciekawych rzeczy jest do zrobienia, trochę mój plan dnia zmieniłem, ale już zdobyliśmy dwa autografy. Mam nadzieję, że uda zdobyć się więcej. Więc koszulka jest naszykowana. Oczywiście najbardziej chcemy zdobyć autograf Roberta Lewandowskiego, ale jak będzie Roque, Gündogan, Ter Stegen i inni zawodnicy, no to nie pogardzimy, czekamy. Skrzyżowanie światła, jak trafi na czerwony, to jest nasz.
Kiedy siedziałem i grzecznie czekałem, podjechał pierwszy piłkarz.
Frankie de Jong.
Na czerwonym, zobacz.
O, widać było, Frankie de Jong.
Red line!
Jak to skomentujesz, że Frankie de Jong łamie przepisy?
No na czerwonym pojechał. A ktoś tam jeszcze jechał Porszakiem.
No i
No nie, nie. Gündogan jechał, nie zatrzymał się, liczyłem na niego. Szkoda. Ale zapamiętajmy samochód. Cupra. Jutro albo pojutrze tutaj rano będziemy i tutaj będziemy czekać.
Po Gündoganie pojawił się Fermin Lopez i on trafił na czerwone światło.
Chodź szybko. Aj.
Może nie było tego super widać, ale Fermin podpisał mi się na koszulce.
Jak widzicie, da się zdobyć autograf. My tutaj wrócimy za kilka dni. Też do niektórych piłkarzy napisaliśmy. Mamy też umówione, że na trening jednej z najlepszych drużyn La Liga pójdziemy, więc będzie się troszeczkę działo. I teraz jedziemy na Camp Nou.
Jak wracaliśmy do samochodu, zobaczyliśmy jeszcze jednego zawodnika.
To jest lewy. To jest lewy. 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Lewandowski.
A Robert.
Robert Lewandowski.
Ja.
Niestety, pojechał.
Więc my też pojechaliśmy, ale na Camp Nou.
Dzień w Barcelonie szybko leci, ale idziemy teraz na Camp Nou, a raczej jego pozostałości, bo został ten stadion zburzony, trwa tam aktualnie remont, budowa nowego, pięknego obiektu. Idziemy przede wszystkim do sklepu kibica kupić koszulkę Barcelony, na której będziemy zbierać autografy od piłkarzy, bo dzisiaj w sumie tak byliśmy na tym centrum treningowym, ale tak bardziej rekreacyjnie, nie? I również pokażę Wam koszulkę, o którą zrobimy konkurs na milion subskrypcji. Naprawdę ona jest turbo mocna, jest turbo droga, ale wydaje mi się, że każdy kibic FC Barcelony albo kibic piłki nożnej, który szanuje Leo Messiego, chciałby mieć coś takiego u siebie w domu.
Weszliśmy na centrum kibica FC Barcelony, które mimo przebudowy Camp Nou cały czas tętni życiem.
Śmiało mogę powiedzieć, że czuję się tutaj jak w domu. Zobaczcie, jest w ogóle tutaj dalej stoi w sumie, bo już tutaj byłem i go widziałem. Barca bus, jedzenie, popcorn, jakieś żeleczki Haribo i te sprawy. My ciśniemy, bo wiemy, że do godziny 19 jest otwarty tylko sklep. Koszulkę trzeba kupić, na personalizację pewnie się trochę czeka. No ale no kurczę no. O, a to widać Camp Nou, a raczej jego budowę. Jakie pierwsze wrażenie?
Wolałbym Real.
Ale my wolimy Barcę i wchodzimy do sklepu.
Trochę się tutaj zmieniło. Ale widzę koszulkę, którą chcę mieć. Jest tam. Lewego meczowa koszulka 185 euro. No musi się kasa zgadzać w kasie, nie?
Sklep FC Barcelony ma 3 piętra i bez problemu kupicie koszulkę z nazwiskiem swojego ulubionego piłkarza.
Więc znalazłem koszulkę, którą chcę zakupić, Robert Lewandowski. Ten biały komplet w ogóle jest mega ładny, więc wybieram tą koszulkę i mam nadzieję, że na niej uda się zdobyć autograf lewego albo z przodu innych zawodników. Będziemy polować w następnych filmach.
I teraz poznacie coś, co trafi do jednego z Was.
Koszulka z autografem Leo Messiego. 2999 euro. Milion subskrypcji na tym kanale, kupuję ją i robimy oto konkurs. Naprawdę, klikajcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Ja pierdzielę, nie? Kapitan Barcelony. W ogóle też jest opaska Messiego. Ona jest za... Ojej, nie ma tej ceny, szkoda. Jest bezcenna, dokładnie, ale opaska Xaviego kosztuje 800 euro. Ale o to zrobimy konkurs, to jest największa perełka, nie? Tylko jak my to byśmy zabrali, stary, do Polski? Kurierem byśmy to wysłali, tylko stary, jakby ta paczka nie doszła, to bym się chyba popłakał. 3000 euro. Oprócz koszulki z autografem Leo Messiego, którą rozdam na milion subskrypcji, można tutaj kupić opaskę kapitana podpisaną przez Iniestę i Xaviego. 1300 euro. Jest również tutaj koszulka Pepa Guardioli z jego autografem i ta koszulka kosztuje 999 euro. Mamy też zdjęcie podpisane przez Leo Messiego, jego cena to 1800 euro. Ładne zdjęcie, no i fajna ramka oprawiona, wydaje mi się, że cena jest jak najbardziej ciekawa. I pragnę zaznaczyć, że sponsorem mojego kanału jest firma Megogo. Tam możecie oglądać Puchar Narodów Afryki z kodem QESEK2024 dostaniecie 3 dni za darmo, link jest w opisie do rejestracji, ale również możecie tam oglądać na przykład mecze FC Barcelony na programie Eleven Sports. Dlatego zachęcam do korzystania z mojego kodu, wydaje mi się, że to jest super oferta, ponieważ Megogo
Ma ponad 2200 filmów i seriali. Oprócz tego jest to przede wszystkim telewizja online i tam możecie śledzić poczynania waszych ulubionych klubów, ponieważ na Eleven Sports jest liga włoska, francuska, belgijska, hiszpańska i oczywiście liga portugalska. Koszulka kupiona, więc misja wykonana. A teraz zobaczycie jeszcze na koniec, jak wygląda nasz hotel. Co ciekawe, nie śpimy w Barcelonie, bo jutro mamy podróż do najlepszej drużyny La Liga i wejdziemy do nich na trening. Zobaczycie, to jest mocne, więc koniecznie oglądajcie. Idziemy teraz do naszego hotelu, zobaczymy, jak nasze wygląda lokum. Postawiona piłka, biorę rozbieg. Der Stegen kontra Qesek. Qesek kontra Der Stegen. Rewanż za tamten rok. Trenowałem przez cały rok.
Późnym wieczorem dojechaliśmy do naszego hotelu i poszliśmy spać. Już w następnym odcinku spotkam się z najlepszymi piłkarzami La Liga. Ten film pojawi się w niedzielę o godzinie 10, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby tego nie przegapić.